Gontarek Andrzej wita. Chcę wam tu powiedzieć, co teraz robię. Piszę do Ordo Iuris zapytanie, co to zrobić z tym moim dzierżawcą. Piszę tam maila. Dlaczego wam to mówię? Zobaczycie sami, jak to się będzie sytuacja prawnie bez noża rozwijać. Tępego noża, jak to tam Armoseusz napisał. I napiszę w mailu tak. Mam dzierżawcę, który nie płaci na czas pieniędzy, teraz zapłacił i się chwali, że zapłacił. To nieistotne, wcześniej nie płacił na czas. To już jest pierwszy punkt do wylecenia w kosmos. Druga sprawa, komentuje mi filmy, prawdopodobnie on, nie wiem, to też fachowcy tam z Ordo Iuris sprawdzą. Tam są młodzi ludzie, mądrzy. I zobaczycie, synkowie, co niektórzy, że warto jest płacić 200 zł na przykład na fundację, zapłacić później więcej pieniędzy, jak odzyskałem z tej waszej tutaj badziewia, bo to jest badziewie kredytowe, czy tam jakieś, może jakieś fikimiki inne tam wyniknie, że może pan kogoś szantażuje, może pan jakieś haki zbiera. To nie jest moja sprawa. Tym się zajmą prawnicy. Od tego są prawnicy. Zapłaci im się i będzie wszystko dobrze. Ale mnie kurwa w plecach boli. No nieważne. I cała Polska tutaj pozna pana z różnych stron. Będzie pan prześwietlony aż do podszewki. Ma pan w kieszeniach podszewki, czy nie? I film będzie się nazywał Filozof bez podszewki. Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą. Na razie.